Mata ogłasza koncert na Narodowym, a dopiero co dostaliśmy od niego informację, że wyprzedał swoją trasę koncertową, czyli 2040 Tour. I co jest zastanawiające i o czym warto porozmawiać, jeżeli chodzi o 2040 Tour, poszło w 6 miastach łącznie 60 tysięcy biletów, czyli w zaokrągleniu trochę więcej niż mieści Narodowy. I o tym warto porozmawiać, czyli to, czy Mata jest w stanie ten Narodowy wyprzedać. No bo bądźmy szczerzy, na ten moment udało się to tylko dwójce raperów, czyli Taco i ostatnio Quebo. I na pewno jeżeli Mata osiągnąłby to po tak krótkim czasie swojej kariery, byłoby to coś nietuzinkowego. Zwłaszcza, że musimy być szczerzy, jeżeli chodzi o jakichkolwiek raperów, którzy w tym momencie poza Taco i Quebo są w stanie spróbować wyprzedać Narodowy, to jest to właśnie Mata i Oki. Przedsprzedaż dla osób, które zakupiły bilet na 2040 Tour rusza 16 lipca, od 17 w ogóle rusza przedsprzedaż w aplikacji Żabki, co jest ciekawe i obawiam się, że może dojść do dziwnych sytuacji, tak samo jak to było przy sprzedaży biletów na Quebo, ale na pewno jest to taka rzecz, którą według mnie naprawdę warto obserwować, by zobaczyć, czy młody Matczak jest w stanie zrobić to samo, co zrobili kiedyś Taco czy ostatnio Quebo. I oczywiście wy dajcie znać, co o tym sądzicie, czy Mata jest do tego zdolny oraz czy postanowicie się wybrać na Narodowy.